Parę minut i można wejść na szlak. W sumie stwierdzę, co tam. Nakręcę wam wejście pod górkę. Praktycznie dla mnie to jest takie małe miki, żeby tutaj wejść na tą skarpę. Raz, raz i pokazać wam widok z góry, bo kondycja jest i to jest najważniejsze. Ścieżka filozofów. O, zobaczcie. Kilka ruchów i jesteśmy do góry. Będziemy podziwiać niemiecką rurę, z której jest zrobiony wodospad. O, idziemy takimi krzakami, habaziami, ścieżką filozofów. Hyc, hyc, hyc. Już jesteśmy prawie u góry. Wow. <laughs> Nic ciekawego. Dobra. Wow. Idziemy dalej. Pokażę wam ściemę niemiecką. Hyc, hyc, hyc. Jak kozica po górach. Ludzie, dbajcie o siebie. Trzymajcie kondycję, formę, żebyście w każdych warunkach mogli przetrwać. Bo często widzę turystów, którzy po prostu przejdą kawałek i jest koniec. Jest katastrofa. Zwróćcie uwagę. Hyc. Wow. I mamy niemiecką rurę. <laughs> Wow. Bam! Wow. Prawdę mówiąc, jeszcze bym na ten kamień wlazł, ale zaraz będą dzwonić po policję, że jakiś turysta nadużywa przepisów prawnych jakichś tam wymyślnych. No i tu mamy tą rurę niemiecką. I ściema wodospad. <laughs> Haha. Ale powiedzcie, że klimat jest. Klimat jest. Piękny widok. Widok na wąwóz. Taka jest zabudowa, wiatr wieje. Cóż, pewnie skąd ta woda? A właśnie stąd. Jest taka niecka zrobiona, transzeja sztuczna. A tam jeszcze można na most, pamiętam, wejść drewniany. A pójdziemy, a czemu nie?
Zwróćcie uwagę jeszcze, jakie widoki są. Tam na dole człowieki się poruszają. Dobra. My idziemy dalej. Pamiętam, że tu był taki klimatowy mostek drewniany, gdzieś, nie wiem, miał chyba z 20 metrów długości. Woda. Kolor taki delikatnie brunatny ma. Dlatego, że ten zbiornik Eckershauser, coś takiego, które tam wcześniej było pokazywane, on jest zrobiony w dolinie, można powiedzieć. Została postawiona tama i też można powiedzieć, że oni po części też las zalali, nie? Albo tam strzępy lasu, tak żeby zrobić zbiornik retencyjny. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jest oczywiście barierka postawiona. Ja mam takie motto, jak nie wolno, to szybko. <laughs> Właśnie. Więc można byłoby to hyc przeskoczyć. Nie wiadomo, co tam się takiego wydarzyło, że oni to zamknęli. Ale dobra, nieważne. Zwróćcie uwagę, jakie widoki. Jeszcze raz hyc. I widok z tej strony.